Dzień dobry. Good morning. Wojtek z tej strony. Dzisiaj chciałbym się podzielić taką małą sprawą jak grafika S V G A. Tak od początku na wprost. Tu mam przegląd, tu mam taki coś jak brackets otworzone. Pokazałem to, ponieważ jakby ktoś zastanawiał się, jakiś edytor do, do robienia stron pobrać, no to może Bracket jest darmowy. Więc strona bracket control. Zróbmy tutaj plus oko. Tak, coś. Ale jest to na to sposób. Proszę. Bracket kropka i o. Albo w Google wpisuje się nazwę brackets. To tak na marginesie. Ok. Temat dotyczy grafiki S V G A. Osobiście jest to dla mnie niesamowita sprawa. Naprawdę, opanować to, to, to zabawa jest fajna. Przymknę trochę to okno. Otworzę. Na... Założyłem bloga O G L O L X dwa blogspot kropka com. Tutaj zawieszam różne informacje dotyczące grafiki dwa D, trzy D, będzie o montażu filmu. Przy okazji wyprzedaję jakieś tam swoje zbiory z życia, jakieś narzędzia do modelarstwa, jakieś militarne rzeczy, koszulki, buty, coś tam. Przez lata tego nazbierałem, a na to wygląda, że trzeba uporządkować. Do tego czasy koronawirusa spowodowały, że muszę zmienić zajęcie pracy, tak? Więc tutaj będę może robił lekcje, jeśli to wszystko wypali i, i będę potrafił przekazać informacje tak, żeby były zrozumiałe. Ok. Wracając do lekcji. Temat S V G A. Na początek moje pierwsze koło. Na stronie mamy opisane S V, co to jest S V G A, tak? S V G A to skrót do Scalable Vector Graphic. Służy do definiowania grafiki wektorowej na potrzeby internetu.
Więc tutaj skopiowałem już e, takie małe co nieco. To jest Ctrl plus. E, co ja wiadomo, okno plus. Żeby podwiększyć okienko, jakbyście chcieli, czasem jest to fajna sprawa. W Windowsie naciskamy klawisz Windowsa, który znajduje się po lewej stronie klawiatury na dole. Przyciskając klawisz i plus włączamy lupę. I teraz Ctrl plus Alt, jak mamy równomiernie wciśnięte i kółkiem na myszy kręcimy sobie, możemy sobie tu powiększać, tak? Wyłączamy, to jest klawisz Windowsa, Escape. I tyle. To więc klawisz Windowsa plus, włączamy, wciskamy Ctrl Alt razem, kółkiem kręcimy i sobie tu jeździmy, co tam potrzebujemy. Więc to tak pomiędzy. Windows, Escape, wyłączamy. Teraz tak. Tutaj zrobimy sto i sto. Automatycznie można ustawić ręcznie, aby zapisać, o to mi chodzi, zapisać jakąś zmianę, Ctrl plus S naciskamy. Tak? Nie mam. Pyk, dobra. Dalej idąc, tak żeby było widać, mamy uruchomione, wpisany kod otwierający S V G A. Tak? Na początku S V G A i zamyka S V G A. Teraz tak, wysokość pola S V G A, w którym będziemy robić koło, jest przypisane sto na sto. Tutaj był co innego. To jest na razie nam niepotrzebne. Czekajcie. Ctrl S. Dobra, żeby była jasna sprawa. Teraz tak, pole mamy zaznaczone. Później możemy nadać jeszcze tam inne style polu. Dla pola <laughs> idę w polu. O. Koło. Pyk.
Tutaj oznaczamy miejsce środka koła, w którym ma się znajdować, więc oś X i oś Y dla koła. pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Więc mamy w środku pola S V G A. Kolor, promień, krawędź, szerokość krawędzi, kolor krawędzi. I teraz mamy tak. Zróbmy na przykład tu dwieście i dwieście. Tak. Ctrl S. Na razie nic nie widać. Jednak kiedy jak tu jeszcze zrobię sto i sto, Ctrl S, mamy. I teraz zróbmy na przykład sto, Ctrl S. Widzicie? Trzeba brać pod uwagę grubość krawędzi, ponieważ ona jest dodawana. To co zrobimy? dziewięćdziesiąt sześć na przykład zróbmy. dziewięć, sześć, Ctrl S. Proszę. Mamy kółko. Krawędź, jeśli nadajemy, jest szerokość, jest dodatkową szerokością promienia. Dobrze. Teraz możliwości mamy różne. O, wyłączę powiększenie. Zróbmy colors H T M L. Mamy tu różne kolory H T M L. Nie teraz. Mamy, tak? Co byśmy jakby nacisnęli to i to wy-, wybierzemy. Ctrl C. Zróbmy Ctrl V, Ctrl S i mamy jakiś tam kolor. Później pokażę Wam, jak te kolory się używa, ale fajna stronka, nie? Mamy różne kody nazwy koloru. Tu możemy sobie gradient używać jakiejś na stronie.
I tutaj fajna strona, bo nawet nie wiedziałem, wiecie co? Ciekawe, fajne. H T M L Color Codes kropka com. Pierwszy raz jestem. No dobra, więc ale jak tu jesteśmy, tak? Możemy to sobie wybierać. Tutaj nawet podpowiedzi są jakieś tam. Ale my jesteśmy przy S V G. Dobra. Mamy to ustalone. Możemy tu wpisywać szerokość. No to tu, tu zobaczmy, powiedzmy dwadzieścia. Ctrl S. Tak. No już tam przeszedłem, bo jak dwadzieścia, to już wychodzę poza ramkę. Ok. Więc zróbmy, no niech będzie trzy. Ctrl S. Dobra, to co? Powiedzmy, że dołożymy koło Ctrl C w tym samym polu. Chcę jednym, żeby było jedno na drugim. Ctrl V. No i dobra. Pole, środek w polu. To jest to samo, tak? Środek, środek. Ru, ru, ru. Powiedzmy, że tu zrobię trzydzieści, więc zmieniam promień. Może jakiś kolor nadamy, powiedzmy tu jakiś będziemy mieli. Pyk. Ctrl C. I co? Zmieniamy kolor środka. Ctrl V. Ctrl S. Może pozycję jeszcze zmienimy. Powiedzmy osiemdziesiąt, a dziewięć, znaczy osiemdziesiąt osi X, więc poziomo od lewej strony i od góry, bo H T M L tak liczy, od krawędzi górnej powiedzmy pięćdziesiąt. Co będzie? Takie coś. A jakbym dał tu dziewięćdziesiąt, pyk. A może sto? O. No i zmieniając ustawienie możemy coś tam sobie tworzyć. Możemy tak. Więc zmieniamy sobie wielkość. Pamiętajmy, że jeśli nie będą w tych samych znacznikach, tak, jeśli pomiędzy tym nie będą dwa, trzy, cztery koła, to nie będą się nakładać na siebie. Więc jeśli są w znacznikach, to kolejność wpisywania kodu powoduje dodawanie warstw. To jak tu mamy. Pierwsze to jest fioletowe koło, pierwsza warstwa. Na to nachodzi ta warstwa, tak? Możemy zrobić jeszcze jedną warstwę. Wtedy promień jeszcze kontrol C. Pozostajemy kontrol V i byśmy dali na przykład dziesięć. Tak, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi, możemy zmienić kolor. O, wyłączmy. Klon, klątwa. Powiedzmy, że tam takie coś. kontrol C. Tak, kolor tego małego kołka kontrol V. kontrol C. Kopiuję, kontrol V wklejam. kontrol S zapisuję. I mamy takie małe oczko. Dobra. Windows Escape, wychodzimy z lupy. I tak wstępnie bym o kole powiedział tyle. To jest wstęp, to jest tak po prostu, no, tak dla ósmoklasisty albo i pię-, piąt-, pięcioklasisty. Dziękuję, pozdrawiam. Następny materiał będzie o kwadratach.